Cześć kochani!
Cześć!
Cześć. Jak widzicie, dzisiaj już wzmocniłam szeregi, wzmocniłyśmy e, nasze szeregi o Magdę. E, będziemy Wam we trzy pokazywały, jak dekorować e, różne rzeczy na święta. Powiedz Marzena, co będziemy robić, bo będziemy, będą trzy filmy.
E, tak, będziemy dzisiaj ubierać choinkę, dekorować świąteczny stół, plus dodatkowo mm, będziemy pokazywały, jak pakować świąteczne prezenty.
Czyli przez trzy e, po kolei dni będziecie mogli oglądać właśnie filmy związane ze świętami, z dekoracją. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Wzięłyśmy tutaj Magdę do pomocy. Magda będzie dekorowała z Marzeną. Ja będę dzisiaj robić za operatorkę. <laughs> E, mam nadzieję, że Wam się spodoba, że w ogóle pomysł na serię świąteczną wypali i że, że podłapiecie od nas jakieś inspiracje i pomysły. E, I jeszcze jeżeli chodzi o nasze plany na przyszły rok, to będzie troszeczkę zmian, ale mogę Wam zdradzić tyle, że będziemy się pojawiać częściej. E, absolutnie Marzena e, będzie nadal e, Wam pokazywać inspiracje, ale więcej powiemy Wam na początku przyszłego roku. E, także cieszymy się, że seria Wam się spodobała, e, że, że tyle lajków jest, e, tyle komentarzy, także na pewno nie przestaniemy w przyszłym roku. Okej, no to zabieramy się za dekorowanie stołu. Dzisiaj będzie stół, jutro będzie choinka, a pojutrze będą prezenty.
Zaczynamy. E, a więc tak, rozłożyłyśmy biały obrus, teraz położymy bieżniki. One są z Home and You. One są e, takie przeźroczyste i mają srebrny nadruk e, w takie śnieżynki. Teraz już jak położyliśmy obrus i bieżniki, zrobimy stroik świąteczny z kwiatów gwiazdy betlejemskiej, różnych takich brokatowych liści i innych świątecznych dodatków. Teraz będziemy ustawiały na środek stołu nasze kwiaty gwiazdy betlejemskiej. Do naszych kwiatów będziemy dodawały takie czerwone brokatowe gałązki. Teraz do części tej kompozycji, którą mamy w tej chwili, doczepimy brokatowe, sztuczne gwiazdy betlejemskie. Zakupiłam je w Leroy Merlin. Dołożymy jeszcze takie materiałowe kwiaty. Zakupiłam je w Eurofirany, kosztowały one około siedem złotych za sztukę. Żeby było bardziej świątecznie, dołożymy czerwone bombki. Można oczywiście użyć innych kolorów, ale ze względu na to, że ja jestem zobowiązana akurat taką kolorystyką w moim domu, więc akurat używam takich. Teraz będę wsadzała tutaj w kompozycję takie brokatowe liście.
Teraz e, chciałam Wam pokazać takie miniaturki e, gwiazd betlejemskich. Mam akurat w dwóch kolorach, biały i czerwony, które możemy wykorzystać jako uzupełnienie kompozycji. Teraz te kwiatki, o których wcześniej wspominałam, doczepiam jako taką delikatną dekorację na krzesła. Sznur od zasłon przewiązałam dookoła krzesła. Frędzelki delikatnie sobie tutaj zwisają, a do sznura doczepiam małe, delikatne kwiaty. Dla uzupełnienia kompozycji i aby dodać trochę więcej światła na naszym stole, dostawię trzy takie delikatne świeczniki, które akurat nawiązują mi kolorystycznie do naszej kompozycji. Madzia zapala nam świeczki, aby klimat naszych świąt był jeszcze bardziej miły i nastrojowy, a ja rozstawię talerze. Pod spód pod talerze wkładam serwetki i zawijam je pod spód. Jako element dekoracyjny do talerza położę takiego małego aniołka. To, co teraz widzicie, to jest nasza propozycja na stół świąteczny do wykorzystania w Wigilię i na pozostałe dni świąt. Dostawiłyśmy półmiski, bazę na zupy, różne czajniki, sosierki, półmiski, po to, abyście mogli sobie wyobrazić, jak ta cała kompozycja będzie wyglądała z pełną zastawą stołową. Oczywiście możecie sobie uzupełniać o dodatkowe elementy, bądź pomniejszyć o, o kompozycję. Wszystko pozostawiamy Waszej wyobraźni.
Jeżeli Wam się podobało, to prosimy o kciuki w górę i zapraszamy w dniu jutrzejszym na dekorowanie choinki.
Cześć, wesołych świąt!
Pa! <laughs>